Dobra. Siemano, z tej strony Shadower, jest ze mną
Siemano.
i nasz nowy gracz, który dołączył do nas.
Kuba, siemano.
Yy, już to jest czwarty odcinek Przygód z Minecraft. Dzisiaj idziemy w przygodę. Opuszczamy nasz piękny dom.
Ja go nie opuszczę. Dobra, idziemy.
Dobra, idziemy.
Dokopaliśmy się do bedrocku, tam gdzie ja spadłem parę razy. Może więcej.
No to gdzie się wybieramy?
Nie wiem. Mm, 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 mm. Piękny domek.
Zostawiamy. A, jeszcze tak w skrócie, my mamy mm, mod Minimap, żebyśmy, żebyśmy wiedzieli, gdzie jest chałupa. Mamy tam zaznaczone, nawet widać. Tak samo ma Tcheziomek.
No. Ja nie mam.
Tak.
No, ty jesteś tu nowy.
Nołem.
Ale możemy cię nauczyć wgrywać, potem zostaniesz i będziesz...
A, no wiem, pewnie wie, jak się wgrywa mody, no to.
Ja wiem jak się nagrywa. Tylko, tylko mi się Minecraft usuwa jak mody.
On nie jest taki głupi jak ja.
Dobra, no to idziemy, nie? Dalej. Mm. Drewień.
No i ściągnie se moda na nie wiem co tej.
Nie.
I mody tu są po, podobno niedozwolone.
Mhm. To była prze... to było prze... w przeszłości, nie? Teraz już nie ma.
Ale teraz nie ma pluginów. Bo nie ma pluginów.
Co? A były?
Były pluginy.
A no przecież. To był serwer, teraz to jest
Jak miałem Adma.
Jest!
survival. Ło!
Uuu. Koksu!
Game.
Prze najlep- y, przeżyjemy pierwszą noc.
Ale ja mam laga, że...
A to moda?
Ale ja, ja mam laga.
Jakiego?
Że latasz.
Nie latam.
Aha. Dobra.
O, patrzcie, krzyż.
Gdzie krzyż?
No, nie widzisz? Poczekaj, odsłonię ci.
A, krzyż! Uciekam, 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 uciekam.
Dobra, no to... Chodź dalej.
Ej, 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 kopalnia.
Szkielet. Co? O, właśnie, możemy iść, nie? A właśnie, masz pochodnie?
Mam jedną.
No spoko, ja zrobię.
Mam siedem.
Zrobię pochodnie, jakby co.
Mam
Mam sporo węgla. No dobra, to kto chce pochodnie?
jest?
A ty, Kuba, masz pochodnia?
Ty, Kuba, ty, gdzie ty poszłeś?
Siedem. Jestem w kopalni po żelazo.
Aha, dobra, to chodźcie do kopalni. No, no, no.
Ja, ja widzę jego nick.
No właśnie, ale w której on kopalni jest?
Ale on... Właśnie, właśnie...
Właśnie.
Nie wiem.
Chodź.
Inny.
Mam węgiel.
Aha, jest tej co ja, tylko że jakoś on tam inaczej polazł.
No ale pewnie się... O, widzisz, kopał się, cześć. Dobra, to chcesz te pochodnie?
No ja chciałem.
Nie.
Masz tu połówkę. Wyjdź do nas.
A ja to... Ja to nieważne.
Tchej. O jest. Dobra, bierzcie tutaj, po połowie będziecie mieć. Masz.
Ale ja, nie, ja was zgubiłam.
A nie.
Mm.
Bo
Dobra, chodźcie do mnie. Ustawić się. Masz tutaj. Kto ma pochodnie?
Ja.
Ja mam siedem.
Dobra, to teraz ty. Kuba. Masz?
No.
No to idziemy.
O lol. Uwaga, tu na shifcie.
O! What? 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 Yy, kopiemy się, nie?
Kanioni.
Ta. Ja. Ja mam się kopać na tym klocku?
Znaczy nie.
Nie, nie kopcie tu.
Ocen, ocuńcie się.
Nie. Nie, bo pod spodem jest przepaść. Albo.
Ale spróbujemy jakoś delikatnie.
Dobra, tu. Dobra, mam tu gdzieś. <gasps>
A. D.
Bo tak.
Widzieliście to?
Dobra, dobra, schodzimy, nie? Tak jak on.
No, ja już prawie zeszłam. Lol, gdzie wy poszliście?
Jeszcze kilo mam i... I tyle.
Mhm, tu jesteście.
Dobra, idziemy.
Um, chodźmy tam, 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 chodźmy.
Dobra, chodźcie.
E, ja nie idę pierwszy. Jak no tę sprawę.
Bo tak. Dobra, jak przejdziemy, to ja nie wiem. Chodźcie tutaj do jaskini.
Hop. Ja już.
Idziecie? Ale dalej tutaj, nie?
No ja już poszłem.
No dobra, okej, jak chcecie.
Lazuryt.
Co?
Lazuryt.
Zapis się na nic nie przyda. Tylko na niebieską wełnę. Czy na barwnik.
No na barwnik.
Macie. Albo.
Jak się zgubicie...
O, szkielet Czesław.
Kostek. Ja na niego mówię.
Zombie pan Czesław.
O!
Aha.
Tutaj.
Macie.
Macie.
Wczoraj.
Ile tu węgla?
No to my się zgubimy, to później wrócimy. Zbieraj węgiel. Kuba.
Ja żelazo.
Nie, za dużo tego węgla.
Ale nie do ciebie, nie? Ja nie jestem...
Ja mam dwadzieścia węgla.
A tu jest spawner kostków chyba. Coś myślę.
Tak? Czekaj, przyjdziemy do ciebie, nie?
Ząb.
Chyba że się tepniemy, ale nie.
Tam są dwa, to są trzy.
To nie wchodzi grę, to jest survival. Chodźcie.
Chcę żelazo.
Nie.
Do lawy mnie spychnął.
Giniesz?
Ej, do, do lawy mnie spychnęli, no. Zaraz dednę. Pół życia, no.
A gdzie byłeś? Ty wiesz, gdzie byłeś, nie?
Nie wiem.
T P, tepnę cię.
E.
Okej. Idź te tam po rzeczy, nie?
Nie wiem.
Gubiłem się.
Nie tepnąłeś.
Tepłem się przecież. <clears throat> Jeszcze raz cię tepnę. Tepłem?
Nie.
Jak to cię... Czekaj, czekaj.
A tu jesteś. A.
Czekaj, ja na chwilę wyjdę z serwa.
O, masz kilo.
No jesteś tu.
No, tam? Ja, ja, ja jestem w domu.
Nie, nie, nie.
No nie wydaje mi się, może masz laga.
E.
Tam.
Może cię...
No, jestem.
E, nie idź tu, bo tu jest creeper!
Robię workbench.
Ej, gdzie wy?
Dobra, e, wiesz, gdzie są rzeczy? No to idź po nie.
Tam. Ale idziecie za mną.
Ale idę za tobą, bo muszę cię osłaniać, bo to jest za dużo creeperów. To jest po pierwsze.
Tu, ja poszłem tam.
Zrobić piecyk.
E, później, nie. Zrób sobie tutaj taki mini obóz, my idziemy.
Tu, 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 tu.
No nie, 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 nie.
Tu poszłem. Nie.
A przyjdziecie potem po mnie?
Przyjdziemy, przyjdziemy.
Tu poszłem.
Ja się boję.
Zombie.
Mam tu siarkę.
Obroń mnie, tu jest zombie, tu jest zombie.
Pająki! O, pająk.
Kurczę, gdzie ja wtedy poszłem? Ja poszłem chyba tu.
Gdzie?
Nie, ja tam nie pójść. Ja już nie pamiętam.
A tu mamy większe kłopoty, nie?
O, fuck.
Ups.
Dobra, trudno, nie masz rzeczy, to ci dam, nie? Masz tutaj. Ja, ile zombie jest! Ej, tu jest chyba spawner.
No, ja coś tak myślę, bo...
Creeper!
No, następny zombie.
Ej, chodź tu.
Creeper, creeper. Jest.
A widzisz pochodnię moją.
Gin. Gin! A!
Dobra.
Jezu!
Dobra, nie ma moich rzeczy, okej, najwyżej.
Chodź, idziemy. Idziemy do niego, nie?
Czekaj.
Chodź, idziesz, widzisz mnie? Chodź.
Okej, już. Mm, ten. Rozkojarzenie. Rozkojarzenie.
Dobra, jesteśmy. Co pie...
Mm.
No dobra, e, masz tu jedzenie trochę. <laughs> Dobra, no to daj mu takie lofy. No miecza ci nie damy, bo nie mamy.
Oj.
Czekaj.
Okej.
Chyba że zrobimy mu. Mam, mam patyki, nie? No to zabiorę.
Ja zrobiłem!
A miecz? No właśnie, ja mu dam miecz, nie?
Nie. Nie mogę dać. No.
Dzięks. Dobra, mi dał mi już.
Miecz? Dobra.
Dał.
To ty masz tu żelazny.
Zrobię każdemu żelazny, a i będzie git. Masz tutaj żelazny.
I mi kilo.
Ej, masz kil... Masz. No, ej, Kuba.
Mm.
Zabrałeś mu niechcąco ten.
Aha.
Miecz.
Miecz. Kilownia, miecz.
No właśnie, ale odejdź.
Nie ten.
Ale odejdź trochę, Kuba, bo wtedy ten. Bo wtedy zabierzesz
No.
No.
mu. Widzisz? Ja, rzuć mu i odejdź.
Rzucaj!
Dobra, dobra, ma.
Uciekam od was.
Ej, Creeper!
Aha, okej. Ja go pójdę zabić.
Ty jeszcze zginiesz!
Zabiję cię. Nie zginę.
Jakim cudem mam dwa kilofy żelazne?
Ej, to daj mi jeden.
O.
Czekaj, bo mam tu wielki problem.
Tu leży.
No mam, dzięki. Żelazo.
No właśnie, <laughs> pogorszyłem chyba sprawę. Ło, a tu jesteś.
Kilof, kilof sobie zrobię.
Wykop, wykop właśnie. Ja to zatkam.
A ja mam mało tlenu.
No to... Dobra, zatkałem.
Ups.
A tu wykopię już, nie?
Żelazo.
Węgiel. O, żelazo.
Ja słyszę pająki.
Creepcie.
A jak my wyjdziemy? Takie pytanie. A no, y, my przyszliśmy stamtąd, widać. My tutaj sobie zrobimy takie... Tu będziemy coś zwiedzać, nie? I gdzie indziej chyba.
Domek letniskowy to zróbmy.
Oho, dobra, fajnie.
Idę do creeper.
Do, dokładam trzy żelaza.
Do zielonych.
I cztery żelaza biorę.
A! What the fuck? Mam jedno serduszko.
Nie rozwalaj piecyka. Mam więcej żelaza.
Ej, tam jeszcze jest Creeper koło ciebie, Kuba.
Dobra.
Fajnie jest.
Wiem.
No, dwa creepery, zobacz se.
Żelazo.
Hej, ziomek.
Wiem.
Kurwa. Będzie kiepsko.
No.
Wybuchniesz.
Dobra, jakoś je rozwalimy, nie?
E, tak.
Jak tutaj będą, to je rozwalimy.
O.
A nie... Y, trzy.
A, lagi.
I trzy, trzy, trzy.
Macie tu jeszcze.
Żelazo.
Ej, one tam y, są trzy tam.
Tam
Trzy tam są. Trzy.
dwa byli u góry i tam jest jeden z boku.
No, no to idziemy na nie. No taki pomysł mam, idziemy na nie.
Oho.
Akurat każdy ma po jednym.
Ja biorę... Ja biorę tego, który najmniej nam rozsadzi.
Cześć, ale...
Żelazo, żelazo.
Creeper! Jestem Creeper. Jesteś Creeper?
Ty, on nie atakuje?
To się robi tak.
Dobra, siareczka, jej!
Jezu!
Mam, mamy już cztery siarki. Dobra, jedziemy na niego, nie?
Po co nam siarki, jak możemy... Aha, na...
T N T?
Na T N T później wysadzimy, jak będziemy słyszeć.
Ej, czwarty creeper, ile jest tu tych creeperów?
No, coś jest dziwnego. Oj, tu jeszcze... What the... O, zabiłem go.
Słaniaj.
Zabiłem. I mam pie, y, pięć siarek.
Mamy
Jest tu jeszcze był creeper.
jeszcze jeden. Tam jest!
Dobra. Oj!
Kur!
Ej, dajcie tu pochodnie.
Ja tu dam. Ja tutaj będę kopał węgiel.
O.
Węgiel. Będę kopał. Dobra. Tu jeszcze.
Robić wiadro.
Ej, nie możemy tego miejsca opuścić.
Dlaczego?
Bo tam, tu mamy piecyk.
<laughs> A no
I to się to...
Szkielet.
racja. E, wiecie, że już jest noc?
A no wiem, bo na mapce jest ciemno.
No właśnie. Chyba że dzień wstaje, to my, ja tego nie patrzyłem. Czekaj, y, zostawię wam.
Czekaj, ja sprawdzę.
Daj, masz tutaj. Kuba, chcesz trochę żelaza? Y, ja, ja sobie
Ja chcę trochę żelaza.
No.
zrobię budki.
A ja zrobię sobie napierśnik.
Ma, y, właśnie, y, chcesz tutaj, to masz tutaj połówka i tu masz połówkę. Zróbcie sobie po butach, nie? Ty po but... Aha.
Ja mam buty. Nie widzisz? Ja chyba mam buty.
O, to fajnie, naprawdę. To se, z- nie wiem, co, na co ci starczy. Na hełm? Nie.
Mam siedem, mam siedem.
No główka. Na główka. Brakuje mi spodni.
Czekaj, tak.
Wykuj sobie zbroję całą. No to ty, ale ja mówię do...
No ja właśnie chcę.
Zapisu nie idzie zrobić zbroi.
Dobra, <laughs> ja już nie chcę być w tej jaskini, tu są same zombiaki, same... Chodź, Kuba, ze mną. Idziemy.
No czekajcie na mnie!
Tu jest zombie, popatrzcie. Głupi. Głupi głupek jeden.
No ale czekajcie na
On
Tam nie...
mnie!
tu chyba chce iść, no właśnie.
Jezu! Pieprze.
Byście poczekali może.
Lagi.
A takie wielkie?
Co się stało z zombiakami?
E, teraz zabiłem już zombiaka.
No ale to jest zlagowane.
Ciekawe, jakby się ten, y, robiły filmiki na jeden dwa pięć.
Okej.
No, y, można później kiedy, y, kiedyś albo teraz nawet spróbować.
No.
A to nie teraz, bo teraz robimy wie.
Okay. Nie idzie już zmienić na jeden kropka dwa pięć.
No idziemy, idziemy, idziemy.
Dobra, idziemy.
Oj.
Tylko weźmy to żelazucha.
Bierze World Bank.
Workbench.
I piecyk. I piecyk, bo był mój.
Ale... Dobra, rozwal.
Okej.
Masz tutaj, rozwalę ci. Dobra, bier. Idziemy.
Zaraz wracam.
Yy, no właśnie. Wyszłeś?
Lag. Mm, I wracam.
No fajnie.
A,
Poczekam na ciebie. Bo wiadomo, że możesz mieć czasami takie małe logi nawet teraz. Mm.
wiem.
Tak, lagi są, jak wchodzimy na serwer.
A, Tuk. Jestem w ciemnej, ciasnej dziurze.
Lagi będą tak samo, jak były pluginy, było login, hasło. Tak się ścinało.
To może mam taki pomysł, może zrobimy wreszcie ten serwer na jeden dwa pięć.
Nie!
Teraz zrobimy jeden serwer na jeden dwa pięć, ale nie teraz, bo kręcimy film.
No właśnie. No to potem... Yy, what the? What the fuck?
Jeśli ktoś ma... O, dalej, no do wody leć!
A co robię? <laughs> Jesteś w ogóle?
Czekacie na mnie? Jestem. Tylko lagi. Lagi.
Teraz nie powinieneś mieć lagów. Nie bij go!
Ale właśnie chciałem, może to zadziała.
Mi zadziałało.
Zaraz.
Dobra, to my dokończymy to, co nie dokończyliśmy. Czyli wyjdziemy z tej jaskini. Bez niego. <laughs> No. No to jak wyjdziemy z jaskini, to kończymy odcinek i nie wiem jeszcze kiedy, nakręcimy part drugi, rozumiesz?
Ale jak? Znaczy...
Trwa już dwadzieścia dwie minuty.
To chyba będzie najdłuższy nasz odcinek.
Nie, nie, lagi. Nie ma lagu. Ej, czekajcie na mnie.
Gdzie ty jesteś?
Widzę.
A siema, dzień dobry.
Widzę was.
No to możemy teraz dokończyć to z tobą i wychodzimy.
Nie ma.
No to yy, zbierajcie trochę kobla, jeżeli, jeżeli macie już kobel, no to wio do góry jedziemy.
Dobra.
No to jedziemy wio do góry tutaj.
Ja mam.
No to koło lawy.
Zależy gdzie.
Widzisz, gdzie ja się wspinam?
No ja, ja mam szesnaście kobla.
No to wystarczy. Ja miałem no osiem, sześć.
Ja mam sześćdziesiąt trzy.
No to wystarczy na bank. No to ja ci mogę rzucić.
No mi nie wystarczyło.
Mogę ci rzucić.
Muszę wziąć z twojego.
Masz tutaj,
Ja wy jest?
Nie, ja wezmę z twojego.
nie, masz tutaj, rzuciłem ci.
A, rabarbar.
Okej. Dzień jest, dobra. Czyli dzień wstał.
No, dzień wstań.
Chodźcie. No, wreszcie zaraz wyjdziemy, nie?
No,
Ta.
Jezu!
E.
Dedłem.
Padłeś.
Aha.
Szkielet mnie zabił.
T P, Kubar, Shadower.
Szkielet.
Dobra. Y, jak cię tepnie, to wiesz.
No, my go widzimy, ale mo- jego, u niego może się nie ładować, nie?
No, tepnęła go.
Ja jestem w domku.
No, zaraz cię tepnie może. A jak nie, no to...
Wolność!
Nie mam rzeczy. Tu, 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 tu.
No, tak jak ten nie miał. Dobra, no to my kończymy odcinek. Zapraszamy na znowu czwarty odcinek, ale za to part drugi. No to do następnej, do
Nara.
I sexy and
następnej części.